Halloween, historia tego święta, wydarzenia, w jaki sposób ono powstało. Oczywiście najprawdopodobniej wszystko wzięło się od pewnej tradycji pochodzącej z Europy Północnej, święta końca jesieni, a początku zimy. Nie było to święto zmarłych. Należy o tym pamiętać, że święta zmarłych i w chrześcijaństwie, i przed chrześcijaństwem w tych pogańskich jeszcze, w pogańskiej jeszcze Europie było odprawiane na wiosnę. W chrześcijaństwie święto Wszystkich Świętych zostało przeniesione z maja na 1 listopad dopiero w 835 roku. Więc nie należy tu wiązać tego z świętem Wszystkich Zmarłych. W Irlandii święto to nazywało się Samhain, czy wtedy według tamtejszych wierzeń zacierała się wówczas granica pomiędzy zaświatami a naszym światem. To dlatego te wszystkie stroje, te wszystkie dynie, tak żeby po prostu odstraszyć złe duchy. Święto to poza Irlandią właściwie przestało istnieć, tylko właściwie ci Irlandczycy tam w jakiś sposób niewielki to święto jeszcze kultywowali. Ale irlandzcy osadnicy, którzy na początku XIX wieku przenieśli się do Stanów Zjednoczonych, zrobili z tego święta niejako okazję do świętowania i po prostu to święto zaczęło się przyjmować nie tylko wśród irlandzkich osadników, ale również wśród innych osadników pochodzących z innych krajów. Doszło do tego, że spodobało się to i w tej formie zaczęło być bardzo popularne w Stanach Zjednoczonych, czyli w tej formie, że się przebieramy, mamy te dynie, to wszystko. I w roku 1920 w mieście Anoka w stanie Minnesota odbyła się taka pierwsza oficjalna parada w Stanach Zjednoczonych. W 1937 roku właściwie stwierdzono, że jest to światowa stolica Halloween. Skąd się wzięła ta nazwa, ten Halloween? Nazwa najprawdopodobniej od All Hallows Eve, czyli Wigilia Wszystkich Świętych. Czyli święto mające dosyć korzenie dalekie i wcale nie będące jakoś powiązane z tymi niezbyt dobrymi świętami czy też wierzeniami, ale to już nie materiał na ocenianie tego typu rzeczy. Dziękuję za uwagę.